O, cześć Szymek.
Cześć Szymon.
O czym pogadamy?
Porozmawiajmy o sadzie.
Ekstremalnej suszy, co nie?
Tutaj mamy przykład ekstremalnej suszy i mamy pokazane, co się dzieje z drzewkami, kiedy nie mamy danego nawodnienia. Szczególnie to jest ważne w drzewkach, które są wypuszczone w dzisiejszych czasach ze szkółek, które wodę mają cały czas w nadmiernych ilościach po to, żeby uzyskać jak największy przyrost, żeby te drzewka były jak najmocniejsze w pierwszym roku.
Tak. Z drugiej strony ty?
No i niestety, jeżeli wysadzenie drzewek będzie w takim roku jak zeszły, na taki rok jak zeszły, to na pewno, jeżeli nie będziemy mieć wody i będzie suchy rok, na pewno będzie to wyglądać tak jak tutaj.
A to co mówili?
Czego oczywiście Wam nie życzymy i sobie też.
A to co mówiłeś właśnie, że one ze szkółki wychodzą jakby <laughs> nawodnione, tak? One mają wodę cały czas.
Uwodnione, tak.
I to jest dla nich stres, dosłownie stres, kiedy trafiają.
No każde przesadzenie jest stresem, szczególnie jeżeli mówimy, że przesadzany jest z warunków, które miał perfekcyjne, do warunków, które ma kiepskie, bądź, jak się okazywało w zeszłym roku, nijak.
Tak. Nie mamy wody.
Co można z tym zrobić? No jeżeli to przeżyje, no to
Znaczy można czekać rok, nie? Tylko czy to nie będzie strata, tak? Rok do tyłu.
ja podejrzewam, że tutaj przynajmniej 50% to będzie drzewek do wyrzucenia. Nie wiem, bywały takie historie, że można było bardzo nisko drzewko przyciąć i ono biło, ale to już są kolejne lata.
Zobacz, no na przykład, zobacz tutaj, tak?
To już są kolejne lata.
Ono próbuje się jeszcze ratować, tak? Nawet.
Zauważ, że tutaj jeszcze nie ma gałęzi bocznych, tutaj mamy tylko przewodnik. No i tutaj nie ma praktycznie, mamy tylko jeden wierzchołek wzrostu, tak?
Co? No tak, mniej wody też potrzebuje.
No i to drzewko już mniej wody potrzebowało. Tak jak tam, drzewko już zamarło.
Ale wiesz, jak on się nazywa? Morus.
Morus. Zaraz się...
Podaj Morus.
No tu na pewno pąków kwiatowych to już nie ma o czym mówić, bo
Ale zobacz, jakie są te, które się utworzyły, zobacz.
kwiatowy. Jakimś cudem drzewko poradziło.
On jest suchy.
No i
Ale zobacz, on jest suchy. No.
niestety ono jest, no jest pierwsze. Może z tego by coś było jeszcze, ale jak mamy tutaj, to już tragedia.
Ale dotkniesz paznokciem, one po prostu się rozpływają.
O, jest przykład.
Nie chcę cię tu. Nie chcę cię. Nie chcę, nie chcę.